Cześć, moi kochani! No jak tam czwarteczek? Cudowny, prawda? No super, piękna pogoda, słuchajcie, pogoda ducha. Żyjemy dalej, tak jak żeśmy żyli. Słuchajcie, co to wczoraj było? Wtorek, nie? No, właśnie. Słuchajcie, wtoreczek wczoraj był. Środa, 6.8. Nie wpisujemy w ogóle w nasze życiorysy, w nasze kalendarze. Tego dnia nie było. Prezydentem jest Rafał Trzaskowski, słuchajcie. Jestem o tym święcie przekonana. Słuchajcie, nie oglądałam oczywiście, nie czytałam. Cały dzień prawie mnie nie było. Wolałam nie wiedzieć. Piszecie mi, ci co patrzyli, oglądali, że mają dzisiaj kurwa kaca moralnego. Sami jesteście sobie winni. No to miejcie kaca, kuźwa, polecam sok pomidorowy, słuchajcie. I setka do środka. To na pewno pomoże. No i możecie iść spać, nie? Słuchajcie, na tym zaprzysiężeniu, co czytałam dzisiaj, słuchajcie, największym zagrożeniem to jest oczywiście Unia Europejska, nie? Unia Europejska jest zagrożeniem, słuchajcie, Zachód, Niemcy zagrożone, <laughs> ja pierdolę. Słuchajcie, zagrożeniem są te miliardy, które do Polski płyną. To jest zagrożenie, nie? I ani słowa nie było o Rusach, nie? Bo to są ruskie miernoty. Ja wam powiem tak, wybory były, no były. Zaprzysiężenie było, no było. No to my teraz czekamy, panie szeryfie Żurek, żeby nam pan powiedział z tych komisji, kto wygrał te wybory. To jest ostatnia rzecz. I teraz ja sobie myślę tak, jak Żurek jednak przeliczy tam te wszystkie komisje i powie, że wybory wygrał Trzaskowski, to znaczy, że ten musi kurwa pakować mandżur i wypierdalać stamtąd. Odchodzący debil 600 tysięcy dziennie wydawał na własną dupę. Przez 10 lat nie płacił rachunków, ubierał się za nasze, żarł za nasze, jeździł za nasze, kraba dmuchał za nasze i ruchadła leśne też. Słuchajcie. Także my się nie przejmujemy, moi drodzy, my jedziemy dalej, my mamy do 2027, słuchajcie, jeszcze robotę do zrobienia. Ja jadę na urlop, muszę odpoczywać troszeczkę, ale będę miała z wami kontakt, może jakiegoś live'a zrobię, słuchajcie, jak mi się będzie wieczorem nudziło. I powiem wam tak, nie przejmujemy się. 5 lat, damy radę. Te 2 lata do wyborów musimy dojechać, mamy premiera. Oni nie mogli inaczej postąpić, bo Hołownia razem z Kosiniakiem się postawili, tak przypuszczam. No a my mamy do zrobienia robotę, tak jak mówię, nie? Także kochani, łączymy kropki, trzymamy się razem, słuchajcie, nie odstawiamy nogi i cała kurwa naprzód. Także będzie dobrze. Jest szeryf, jest premier, jedziemy dalej. Buziaczki, kochani, i fajnego słonecznego dnia. U mnie napierdziela równo, nie? Także będzie super. Pozdrawiam serdecznie.